Aplikacja One-Boat Network to nowa odsłona istniejącej wcześniej aplikacji Humminbirda. Pozwala ona na aktualizację danych, gromadzenie danych nawigacyjnych, pobieranie map płatnych, co prawda póki co wydawnictw z kontynentu amerykańskiego. Jest tutaj też zbiór pomocy technicznej, linki różnego rodzaju, no ale patrząc na to, co oferuje, dla nas tutaj będzie raczej ciekawostką. Natomiast z dobrze poinformowanych źródeł wiem, że Humminbird dysponuje już bazą danych od jednego z naszych dostawców danych i mam nadzieję, że będą one wkrótce dostępne. Dobra, krótko po funkcjach. Raptor, czyli te opuszczane kotwice fizyczne, te łapy, one nas nie interesują. O, tutaj moja miniaturka. No i teraz zobaczcie, ja teraz przemieszczam się po pokoju, obracam się z telefonem. Aplikacja wykorzystuje dane kompasowe, oprócz danych GPS, także będzie spokojnie poradzi sobie na wodzie z pobraną mapą. Mamy tutaj pakiet map amerykańskich. Mamy tutaj offline, czyli bazy map. No i teraz tutaj zbiornik funkcji nawigacyjnych, tych danych nawigacyjnych, waypointy, ścieżki, trasy i to będzie można sobie archiwizować, zapewne współdzielić ze znajomymi, jeżeli będzie taka potrzeba. Co dalej? A no właśnie, informacje o dostępnym software'ze, rejestracja produktów MinnKoty, Humminbirda. Kiedyś to było na starej stronie Humminbirda przed laty. I to, co mówiłem, Centrum Pomocy. Mamy tutaj tutoriale MinnKoty, Humminbirda, instrukcje, co też może się przydać, bo wsparcie produktu jest rzeczą ważną. Ważna jest wiedza, żeby była pod ręką, a jeżeli będziemy mieli zasięg internetu, to możemy sobie doczytać, poczytać i tak dalej. No i oczywiście opcje parowania, informacje o tym, jak sparować aplikację smartfon ze swoim ploterem Humminbirda.
Callback, assistance to raczej nie u nas. No, do pewnego stopnia ja jestem tym assistancem, ale to zupełnie inna historia. Także tak wygląda nowa odsłona aplikacji One Boat Network. Jak będzie, jak lody puszczą, popływam sobie, zobaczymy, jak te funkcje nawigacyjne sprawują się, jak ten kompas, GPS. No, po prostu taka ciekawostka.